Trwa batalia dobra ze złem, kiedy ludzie przestają kochać się. Są tacy, dla których życie przestępcze podoba się, a dla wielu w kraju złodziejstwo miłością jest. Człowiek na ulicy zaczepiany jest, żeby oddać kasę i telefon też. Inni żyją z naiwności innych, brak wiedzy wykorzystują i to co cenne wyłudzają. Dużo młodych kobiet gwałcą na ulicach, a młodych chłopaków katują w blokowiskach. Rzeczywistość ludzka jest okropna i przykra, bo wielu to nie interesuje i przemoc w domu stosuje. Nie jeden młody człowiek się w domu rodzicom buntuje, z domu ucieka i na ulicy zamieszkuje. Popadają w narkomanię, alkoholowe opętanie, żyjący z prostytucji, nawet prawo im tego nie zakłóci. Mówiąc na ten temat, jest jeden emblemat, są też galerianki łatwego szmalu, zdobywania fanki, bo dla nich ciuchów są najważniejsze, lepsze i oryginalne marki. Złodziej jest tak wiele, że na ulicach ten proceder jak krew się z nosa leje, a diabeł tylko patrzy i się z nas śmieje. Pseudokibictwo na arenach oraz meczach, kibol tam rządzi, a ochrona i policja mu nie zagrozi. Jest też taki jeden, co po ulicach się wozi, porywa dla okupu, kto nie płaci, ten członka swojej rodziny już nigdy nie zobaczy. Na ulicach wypadki i karambole, wina alkoholu. Już przez wielu debili człowiek oczami już nigdy nie zamruga. Są też nożownicy opętani jak szkodnicy. Chcą tępić niewinnych, bo myślą, że są jak bogowie, a prokuratura się o tym nie dowie. Jest tak wiele przypadków, więcej niż niejadków, można opowiadać, bo to straszna sprawa, bo gdy człowiek widzi, że leci mu z głowy farba, to się zastanawia, jaka ludzka wada i czy w przyszłości ludzkość pozostanie, czy się całkiem zmarnuje, a wtedy z Polski nic nie pozostanie. Polska rzeczywistość jest bardzo okropna. Polska rzeczywistość to jest wielka hołota, bo już niebawem Polska zniknie z mapy. Wcześniej ją odetną, podpalą i zniszczą, bo w Polsce jest bezkarność i nie ma szans wcale. Teraz coś. Napiszę do polskiej władzy. Przestańcie się kłócić i Sejmu i parlamentu robi wielki obciach. Stwórzcie nam wszystkim rząd normalny, bo tymi rządami zatapiacie nas jak potop. Nie ma teraz przecież sprawiedliwości, bezkarność w Polsce rządzi, a służby zamiast bronić to kasę na ochronę skąpi. Przestępstwa ulicy Przestępstwa ulice i domy w Polsce zalewają, wypadki po alkoholach, ludzi zabijają, narkomani ćpuny, ludzie gwałcą i zabijają, bo po tych używkach na głowę dostają. Bo tak, to tak powiedziałem teraz w skrócie. Powiem teraz coś o bezrobociu, brak w kraju perspektyw, dlatego zło rządzi, miastom brak funduszy na kulturę i sztukę, bo ci rządzący wolą kupywać superfurę. Teraz kieruję słowa do przestępców, weźcie opan- Weźcie opanujcie i to, co robicie w swoim życiu, skróćcie. Karze na waszym miejscu może być. Możecie dostać po gębie albo w żebra koseł. Nie łudźcie się ludzie, że w kraju będzie lepiej. Lepiej stąd spierdalajcie, bo będzie gorzej. Demokracja upadnie, zostaną same zbiry, a ile to zniesiemy, tego nikt nie wie. Polska rzeczywistość jest bardzo okropna. Polska rzeczywistość to jest jak wielka hołota, bo już niebawem Polska zniknie z mapy. Wcześniej ją odetną, podpalą i zniszczą, bo w Polsce jest bezkarność i nie ma szans wcale. Jakie znacie, ludzie, rozwiązania? Może na parlament pójdziemy całą wiara. Będziemy okupywać tamte budynki, a jeśli nas, to na pewno wszystkich. Musimy obalić ten rząd cholerny, strajkami, postajami, brakiem podatków, podpalić to w cholerę i ludzi wypłoszyć. Grozi nam wojna, głody i bezprawie. Dopóki będą rządzić, to na pewno ludzie nie będą dzieci rodzić. Powstanie duży, niż demokratyczny, podwyższy śmiertelność, miasta spustoszeją, a nie chcę żyć w takim kraju. Albo coś się zmieni, albo wszyscy szybko wypierdalają. Nie będziemy zarabiać na tych debili, co im stołki w głowie, a kasa całkowicie przestawiła w głowie. Przemyślcie ludzie to, co napisałem, może coś się zmieni, najwyżej zawali, wszystko się zakończy, miłość, praca, życie. Ludzie się zabiją, uciekną wzajemnie skrzywdzą, bo to szczera prawda. Nie da zaprzeczyć, bo sami się daliśmy i sa- bo sami się daliśmy i sami zniszczymy. Polska rzeczywistość jest bardzo okropna. Polska rzeczywistość to jest jak wielka hołota, bo już niebawem Polska zniknie z mapy. Wcześniej ją odetną, podpalą i zniszczą, bo w Polsce jest bezkarność i nie ma szans wcale.
Polska rzeczywistość jest bardzo okropna. Polska rzeczywistość to jak wielka hołota, bo już niebawem Polska zniknie z mapy. Wcześniej ją odetną, podpalą i zniszczą, bo w Polsce jest bezkarność i nie ma szans wcale. Ja Zip z Inowrocławia, pozdrawiam was wszystkich, pozdrawiam tych normalnych. A ludzi bezkarnym każę, wiecie o co chodzi. I wiecie, że na pewno dzięki temu w życiu nam dobro się nie narodzi, tylko coś przykrego dzisiaj w życiu przyjdzie. Nas wszystkich to zniszczy, nas wszystkich pokona i wszystkich wygna z tego cholernego kraju Polska. Kto chce tego doznać, niech tu pozostanie. Albo najlepiej, gdy kasy w naszym kraju za pracę nie dostanie, niech wypierdala, wypierdala gdzieś daleko, wypierdala za granicę, gdzie nas, gdzie nas, gdzie, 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 gdzie nas docenią. Tak jest, tak jest, tak jest.